Od kilku lat w Lesznie Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie i Drugie Liceum Ogólnokształcące współpracują w ramach przedświątecznej pomocy dla potrzebujących rodzin. Pracownicy socjalni przygotowują listy rodzin, którymi się opiekują i tego, co jest najbardziej potrzebne. Często są to środki pierwszej potrzeby, a dla dzieci zabawki. Kim są rodziny? To osoby w trudnej sytuacji życiowej, często starsze, samotne, a także rodziny wielodzietne i rodziny zastępcze. Młodzież, rodzice i grono pedagogiczne przygotowali paczki ze świątecznymi upominkami dla 27 rodzin z dziećmi i osób samotnych. Darczyńcami są także firmy, instytucje i osoby prywatne, ale lista potrzebujących rodzin przygotowana przez MOPR wynosi 56. Kto więc jeszcze chciałby się przyłączyć i wesprzeć kogoś w te święta, może skontaktować się z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Rodzinie pod numerem telefonu 65 520 70 46.